Która z nas była pytana w dzieciństwie o to, co czuje, z czym się dobrze czuje, co lubi, co wybiera, czego potrzebuje? Czy byłyśmy pytane o nasze zdanie, co, co jest nasze, co jest zgodne z nami? Oczywiście innymi słowami, ale najczęściej nie. I problem, jaki dzisiaj widzę, ogromny i sama długi czas miałam z tym ogromny problem, żeby tak naprawdę wiedzieć, co jest moją prawdą. Skąd my mamy to wiedzieć, skoro nikt nas nigdy nie pytał o to? Myśmy się nauczyły, przyzwyczaiły, że to świat nam mówi, jak mamy żyć, co mamy robić, jakie wybory są dobre, jaka praca będzie dobra, jaki mężczyzna będzie dobry. My ciągle szukamy odpowiedzi na zewnątrz do dziś, chociaż mamy dużo więcej lat. Pytamy znajomych, koleżanek, co byś zrobiła na moim miejscu. Czytamy mądre książki, słuchamy guru w internecie i ciągle gdzieś się miotamy, jesteśmy jak taka trzcina na wietrze. A tak naprawdę wszystkie odpowiedzi są w nas. I to jest z jednej strony trudne, bo my tego nie umiemy, my nie umiemy docierać do tej swojej prawdy, a z drugiej strony jest piękne, bo nie musisz nigdzie szukać. Oczywiście warto zdobyć tę wiedzę, jak działa nasz umysł, co nam mówią nasze emocje i tak dalej. To jest ważne. Jeżeli chcesz dobrze żyć, to musisz posłuchać najważniejszej osoby w swoim życiu, czyli siebie. Masz się zapytać, masz prowadzić ten wewnętrzny dialog, nawet jeśli odpowiedzi nie przychodzą od razu i one najczęściej nie będą przychodzić od razu, bo my tego nie umiemy robić, nie umiemy się wsłuchać w ten wewnętrzny głos. Ale pytaj, a odpowiedzi w końcu się znajdą. Co jest moje, co jest zgodne ze mną, co tak naprawdę mnie kręci, co ja lubię robić, co powoduje, że ciepło mi jest na sercu, co robię bez motywowania się sztucznego, kiedy czuję, że jest mi przyjemnie, miło. Tylko to oczywiście też jest kolejna gwiazdka i kolejne wyzwanie. Nie nauczono nas tego, że wtedy, kiedy jest ci dobrze i miło, tak naprawdę, tak ciepło ze sobą, że to jest stan, który pokazuje ci, że jesteś przy sobie, że robisz rzeczy zgodne ze sobą. Nas nauczono, że trzeba zdobywać, że trzeba walczyć, że trzeba się zaharowywać, że trzeba się starać, że trzeba coś pokazywać i zasługiwać. A tak naprawdę zapytaj siebie, kiedy się czujesz dobrze ze sobą, kiedy czujesz, że wszystko z tobą okej. To jest ten stan, który nam mówi o tym, że jesteśmy przy sobie, że żyjemy tak, jak chcemy. To nie muszą być wielkie rzeczy. Pobądź sobie z tymi pytaniami.